Chcę tu przedstawić samochód Seat Ibiza, który specjalnie dostałem na rajd Wysp Owczych. Jest on wyposażony w dwa silniki dyfuzyjno-rozłożyste o mocy 32 koni mechanicznych. Oj, tym samochodem to już idzie się pościgać, także jest zapewnione, gwarantowane pierwsze miejsce. Jeszcze brakuje na nim tylko kilka naklejek i będzie on już gotowy. Oj, dam kopa, dam kopa nim na tym rajdzie. Nikt mi nie będzie w stanie zagrozić.
Nie proś.
Trzymajcie za mnie kciuki, moi kibice. Pozdrawiam.